Dziś chcę Wam zaprezentować kilka najciekawszych artykułów z czasopism do nauki języków Business English, English Matters i Deutsch Aktuell, numery majowo-czerwcowe. Dokładniejsze recenzje znajdziecie na moim blogu. W tym filmiku chcę Wam tylko zaprezentować to, co według mnie najciekawsze. Aż 12 artykułów zostało opatrzonych MP3, a 4 filmami. W sekcji Polska bardzo ciekawy artykuł na temat energii pozyskiwanej z wiatru w Polsce. W sekcji międzynarodowej z ekonomicznego, biznesowego i socjologicznego punktu widzenia bardzo ciekawym artykułem jest artykuł o Landgraabie, a także o znanej chyba wszystkim wytwórni czekolady Cadbury. W sekcji Money bardzo ciekawy artykuł na temat tego, co się dzieje, kiedy firma zmienia bardzo dobrze znaną i lubianą formułę produktu. W tym numerze Guru Review jest naprawdę niesamowite. Mówimy o Robercie Cialdinim. Sekcja Travel przenosi nas do Mediolanu. W tym numerze jak zwykle Business Language jest bardzo przydatne. Tym razem przyjrzymy się codziennym rozmowom w miejscu pracy. Teraz przyjrzymy się magazynowi English Matters. 6 artykułów jest opatrzonych MP3. Na początek przegląd kulturalny, kilka książek. Ciekawy artykuł o założycielach CD Projekt. Myślę, że zainteresuje <laughs> szczególnie graczy. Sekcja Travel przenosi nas do Teksasu. W Conversation Matters super przydatny artykuł. Jak wygląda nowy numer Deutsch Aktuell. 5 artykułów ma MP3. Jak zwykle moja chyba ulubiona część to kalendarz oraz krótki komiks językowy. W dziale Kultura coś o potrawach, daniach, które mają własną historię. Coś o szwajcarskich tradycjach. W sekcji podróży Berno. Wszystkie pokazane dzisiaj przeze mnie magazyny są to numery majowo-czerwcowe i jestem przekonana, że lektura ich nie tylko pozwoli Wam nauczyć się nowych zwrotów, słów, wyrażeń, idiomów czy struktur gramatycznych, ale również da Wam trochę takiego wytchnienia od normalnej nauki z podręcznikiem, a także dowiecie się bardzo wielu ciekawych rzeczy i będziecie mieć fajny, żywy kontakt z językiem.